Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiemy sobie o rekompensacie w postaci fałdolców od Epic Games. Ale jeszcze zanim to, bardzo bym Cię prosił o to, abyś zostawił łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem, to nie przegapisz żadnego filmu na tym kanale. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zapraszam Was już do materiału. Jak zapewne bardzo dobrze wiecie, to nikt nie jest skory do wypłacania graczom darmowych fałdolców. Jednakże Fortnite zaliczył małą wpadkę, po której graczom takowa rekompensata się po prostu należy. Mowa tutaj oczywiście o ścieżkach dźwiękowych do Fortnite'a, a dokładniej o tych ze sklepu za fałdolce. Niektóre z nich trafiły jako ścieżki dżemowe, a niezależnie od tego wciąż są muzyczką w lobby. I to właśnie ci gracze posiadający te muzyczki otrzymają darmowe fałdolce w ramach rekompensaty od twórców gry już w najbliższą środę dnia dwudziestego listopada. I tak jak zaznaczyłem wcześniej, jest tutaj mowa i wyłącznie o tłach muzycznych, które są do kupienia w sklepie za fałdolce. A niezależnie czy dostaliście gifta, czy sami sobie je kupiliście, to otrzymacie w Fortnite'a taką kwotę, za jaką są dostępne te muzyczki w sklepie z przedmiotami. Jeżeli chodzi o tą muzyczkę do lobby, to wciąż ona pozostanie na waszym koncie, także wydaje mi się, że jest to uczciwe ze strony twórców gry, bo będziecie mieli te muzyczki zarówno w lobby, jak i ścieżki dżemowe, a dodatkowo będziecie mieli tyle, ile jest tam fałdolców. A najczęściej muzyczki kosztują dwieście, trzysta lub pięćset, jeżeli są one z serii ikon. I na ten moment to chyba wszystko, co powinniście wiedzieć w tym temacie. Wy pamiętajcie oczywiście o subskrypcji na kanale, ponieważ jest to mega, mega ważne, a ja już się będę z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko!